Yo, siemanko, jestem Zizo. Witam serdecznie i dzisiaj chciałem was poinformować, oczywiście mimo że już wiedzieliście, to powiem w tym vlogu krótkim właśnie w plenerze coś nowego. Wyszedłem sprzed kompa o dwóch informacjach. Zacznijmy, a i słabo mnie słychać będzie pewnie, ale dobra, poczekajmy chwilę. Dobra, już mogę nagrywać, wieje trochę, ale najwyżej się podgłośnie. 18 maja o godzinie 11, 18 maja w sobotę odbędzie się live na kanale Zizo 2, pyk, na siódme urodziny właśnie kanału Zizo. Zapraszam serdecznie, będziemy, myślę, że od 11 do, no gdzieś do nocy, takiej porządnej, albo w sumie do rana już dla niektórych, czyli do, nie wiem, czwartej, piątej. I na przykład będzie gościnnie Max Sakano, Kazior może będzie, Royson. Zapraszam też na jego kanał, bo fajnie się wybija, naprawdę. Fajnie, fajnie, shortcik mu poszedł. No i zapraszam serdecznie, tak? Tak. No i dobra, może teraz się już przejdźmy. Jak sami widzicie, jestem w takim ni to parku, no po prostu jak się idzie na Karczówkę, to jest to właśnie taka dróżka, to możecie sobie usiąść, tam jest apteka. Zapraszam serdecznie. O, chciałbym też podziękować wszystkim oglądającym Shadow War. Naprawdę niesamowite jest to, że oglądacie te filmy. Oczywiście możecie mi zarzucić, że podrabiam wujaszka Ghosta. Tylko że moim zdaniem, czekajcie, moim zdaniem im więcej kanałów Shadow War, takie było też założenie, im więcej kanałów Shadow War, tym lepiej, tak? No bo ta gra ożywa. Dlaczego nie nagrywałem wcześniej, mimo że no 4 lata temu już był vlog Shadowa, że lubię tą bardzo grę. Jest to proste. Bałem się zaryzykować odcinkiem właśnie tego typu, co wrzucał wujaszek. Wujaszek Ghost właśnie wrzucił to, co z zagranicy kiedyś się oglądało, no i właśnie też odkryłem. Fajnie, elegancko to zrobił i zobaczyłem, że faktycznie są ludzie, którzy nadal tego Shadowa grają. Dlatego też dołączyłem na jego Discorda. A polecam też wpadać oczywiście do Wujaszka Ghosta, tak on naprawdę też fajnie bardzo nagrywa Shadowa, no bo sam biorę inspirację oczywiście. W Ameryce właśnie widziałem, że tam jeszcze Shadowman coś tam faktycznie nagrywał i mu to wychodziło.
Ale nie spodziewałem się, że w Polsce również można tak fajnie to nagrać. No i też szybka informacja na koniec. 9, nie, jutro, jak ja to nagrywam, to jest, który jest dzisiaj? Nie wiem, ale jest 14 i jutro o 15 maja będzie pokaz Ubisoft, to znaczy nie, pokaz Ubisoft to będzie 9 czerwca chyba, ale będzie pokazany Assassin's Creed Shadow, czyli Assassin's Creed Red, tak? No i to taka jeszcze informacja bonusowa, ja bardzo czekam na Assassiny, bardzo lubię. No i co? Jeszcze wam troszkę ponagrywam plener. Kapliczka dziesiąta, jak sami widzicie, stacje Drogi Krzyżowej właśnie co roku są tu, jest tu, wiecie, no, jest Droga Krzyżowa, z Karczówki właśnie się idzie po wszystkich stacjach, to się tam ciągnie, ciągnie, aż tam daleko, nie? No więc polecam każdemu wbić <laughs> na taki event. Nie no, pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających, dzięki za wyświetlenia i czekajcie na live'a, mam nadzieję, że wpadniecie, będzie fajnie. Pozdrawiam.